Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca telewizji ultra i światłowodu w Twoim domu.
Miejski Ośrodek Kultury w Piastowie był gospodarzem jednego z czterdziestu dziewięciu przesłuchań pierwszego etapu konkursu wokalnego imienia Stanisława Jopka. Ten prestiżowy konkurs organizuje Zespół Pieśni i Tańca Mazowsze.
Uczestnicy śpiewają tylko i wyłącznie utwory zespołu Mazowsze. Taka jest idea. Chcemy Polskę rozśpiewać poprzez te piękne utwory, które zresztą publiczność <laughs> śpiewa właściwie z nami na, na każdym naszym koncercie. No a mając w historii Mazowsza tak wielką postać, jaką był Stanisław Jopek, oddajemy też hołd jemu, jego, jemu, jego talentowi, twórczości, tych, tych pięknych wspomnień, które chyba cała Polska ma związane artystycznie ze Stanisławem Jopkiem.
Piastowski M O K po raz pierwszy był współorganizatorem wydarzenia o tak wysokiej randze. W tym roku konkurs ma dodatkowo status międzynarodowy.
Jest to ogromna wartość, ponieważ możemy w ten sposób poznać, ale i zadbać o naszą tradycję, o nasze piękne ludowe pieśni, e, oczywiście stylizowane, ale tak bliskie i ważne dla nas jako Polaków e, i również ważne dla tego pokolenia troszkę starszego, a które zna te pieśni, często śpiewa je od początku do końca, każdą zwrotkę zna. Natomiast dla młodych jest to szansa poznania tych utworów i poznania naszej tradycji. Zostaliśmy wybrani jako ośrodek do przeprowadzenia pierwszego etapu w konkursie imienia Stanisława Jopka i z tego co wiem, jesteśmy drudzy po Warszawie, więc bardzo się cieszę z tego powodu, że tak wiele osób pozna Piastów, ale też specjalnie dla nas tu przyjedzie, bo przyjeżdżają ludzie z całej Polski.
W tutejszym ośrodku zgłosiło się czterdziestu trzech uczestników. W konkursie mogły wziąć udział dzieci już od ósmego roku życia oraz młodzież i dorośli. Wszyscy podzieleni na cztery kategorie wiekowe. To już finisz pierwszego etapu. Przesłuchania w ramach eliminacji regionalnych odbędą się jeszcze w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Do drugiego etapu w tej chwili już ponad trzysta osób przeszło, no ale to jest osiem ośrodków. I, i tam dopiero będzie kwalifikacja już do finału u nas w Otrębusach i być może, a nawet na pewno wybierzemy już osoby, które będą w koncercie laureatów. Myślę, że młodzież i osoby dorosłe radzą sobie naprawdę bardzo fajnie z tymi, z tymi utworami. E, oczywiście poziom zróżnicowany, ale mamy nadzieję, że koncert, sądząc teraz już po wielu przesłuchaniach, koncert będzie na pewno fantastyczny, ten finałowy u nas, bo są talenty.
Dla uczestników przewidziano nagrody pieniężne i rzeczowe, a podczas gali finałowej laureaci wystąpią na scenie z zespołem Mazowsze.
Końcowy, trzeci etap już w październiku. Oczywiście w mazowszańskim Karolinie.